Internetowa telewizja Upartowo, Magdalena Borkowska. Witamy Państwa z Upartowa. 20 kwietnia, w piękną sobotę, właściwie w piękne popołudnie, znaleźliśmy się z naszą kamerą w miejscu dość zapomnianym przez mieszkańców, nie tylko naszej wioski, ale gminy. W naszej gminie znajduje się pełno przydrożnych krzyży. Każdy ma swoją historię. Z każdym krzyżem wiąże się jakaś legenda. Z krzyżem w Upartowie, który jest za moimi plecami, niestety nie wiemy nic. Chcielibyśmy bardzo poznać to, co działo się z nim, kto go zbudował, dlaczego go zbudował, na jaką cześć i dlaczego powstał właśnie tutaj, przy tej drodze, przy tych polach. Bardzo prosimy Was, drodzy nasi widzowie, jeśli ktokolwiek posiadałby jakiekolwiek informacje, mogą to być zdjęcia, pamiątki, albo też słyszał coś od swoich starszych rodziców, dziadków, o kontakt z nami. Chcielibyśmy przedstawić Państwu w pełni historię tego właśnie krzyża. Historia obiektów związana z religijnym kultem to nie tylko kościoły. Nie można zapomnieć o małej architekturze sakralnej, czyli figurach przydrożnych, kapliczkach i krzyżach, które swoją malowniczą obecnością wkomponowują się w wiejski krajobraz, stanowiąc jego prawdziwą ozdobę. Figury, kapliczki i krzyże mają swoją historię. Wznoszono je w określonych miejscach, a ich położenie podyktowane było potrzebami duchowymi mieszkańców. Spotykamy więc powszechnie kapliczki przydomowe, inne stoją na rozwidleniach starych dróg, na granicach dawnej zabudowy, na krańcach między siedliskami ludzkimi, a przestrzenią pól i lasów, w pobliżu rzek i stawów, w pobliżu kościołów. Spore grono naszych mieszkańców, upartowian, zmobilizowało się i chce odnowić to tutaj miejsce. Przede wszystkim opłotowanie, które, jak widzą Państwo, bardzo się sypie. Farba już odchodzi. Tutaj mamy, nie wiem czy widać to do kamery, pokażę troszeczkę, jest powieszony różaniec. Krzyżyka już nie ma. Obraz, zdjęcie Matki Boskiej, jak widać, jest, chociaż bardzo, bardzo zardzewiałe już przez deszcze zapewne. Całe opłotowanie należałoby wymienić, tak jak już mówiłam. Moglibyśmy teraz spojrzeć na sam krzyż. O odnowienie prosi się również sam krzyż, z którego to farba odchodzi bardzo dużymi płatami.
Wieś zaczyna się od krzyża. Trzeba się przeżegnać. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Jak w kościele, tylko codzienniej. Kościół jest niedzielny, świąteczny, to i żegnanie się kościelne nie takie zwyczajne. A wieś swoja, powszednia. To tak jakieś bardziej swojskie to żegnanie się pod krzyżem wioskowym. To tak jakoś zwyczajniejsze. A potem, po żegnaniu się, trochę podejść i nasz dom. To prawie tak wygląda, jakby żegnało się przed naszym domem. Drodzy widzowie, żegnając się z Wami spod krzyża w Upartowie, ponawiam swój apel do Was, abyście pomogli nam zdobyć informacje na temat tego miejsca. Zapraszam również do obejrzenia naszego materiału, który zapewne nakręcimy zaraz, gdy krzyż zostanie odnowiony.